Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Dziś w Polsce uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej. Ja rozważam słowo, które jest w Rosji, czyli jest wspomnienie Matki Bożej Częstochowskiej, nie uroczystość. I tam słyszymy przypowieść o pannach mądrych i głupich, rozumnych i nierozumnych. Jedne, które wzięły światło, wzięły też oliwę, drugie, które nie wzięły ze sobą oliwy, nie pomyślały. I tragiczne konsekwencje tego, że człowiek nie pomyślał. Warto pomyśleć. My czasem coś robimy, działamy, ale działamy szybko i nie pomyślimy. I później często trzeba robić jeszcze raz. Często jeszcze tracimy czas, żeby coś poprawić, bo nie tak zrobiliśmy, bo nie pomyśleliśmy najpierw. Szybciej żeśmy działali niż myśleli. Ale też czasem działamy pod wpływem jakichś emocji, uczuć, jakiegoś chwilowego nastroju, jakiejś może złości. Często działamy, a później żałujemy tego, co żeśmy zrobili. A jeśli by najpierw pomyśleć, a jakie będą konsekwencje tego, a co będzie później, to może wielu rzeczy głupich byśmy nie zrobili. Ta przypowieść uczy nas tego, abyśmy myśleli, ale nie tylko myśleli o sprawach doczesnych, bo czasem te doczesne umiemy planować, umiemy często myśleć, co zrobić, żeby mieć więcej pieniędzy. Ale ta przypowieść zaprasza nas też do tego, żebyśmy myśleli, jak żyć, żeby być w niebie. I właśnie to słowo czuwajcie, też w Częstochowie bardzo częste słowo, czuwam, czuwam, czuwajcie, czyli bądźcie wierni, bądźcie zawsze w stanie łaski uświęcającej, bądźcie zawsze z Bogiem. Zawsze, każdego dnia myślcie o tym, że ten dzień wpływa też na moją wieczność i trzeba go tak przeżyć, żeby nie bać się później Panu Bogu spojrzeć w oczy. Taką panną roztropną, mądrą jest właśnie Maryja, którą dzisiaj czcimy. Ona nas uczy i ona może nam pomóc. Ona zawsze rozmyślała nad tym, co usłyszała od Pana Boga, co wydarzało się w jej życiu. Uczmy się od Maryi myślenia, rozmyślania, patrzenia w przyszłość, przewidywania jakichś konsekwencji naszych wyborów, naszych decyzji, naszego życia. Najświętsza Maryjo Panna Częstochowska, módl się za nami. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.